The oppression of the Sith will never return. You have lost.
No. No, no, you will die!
Czy Mace Windu naprawdę pokonał Dartha Sidiousa w Zemście Sithów i jedyne co uratowało Sitha od śmierci to pomoc Anakina, czy też Palpatine przegrał pojedynek, bo było to częścią jego misternego planu? Nikt nie może tego wiedzieć lepiej niż George Lucas, dlatego szukając odpowiedzi na te pytania, posiłkować się będziemy informacjami zawartymi w książkowej adaptacji trzeciego epizodu oraz komentarzem Lucasa z wydania Blu-ray i DVD Zemsty Sithów. Dobra, to lecimy. Żeby dobrze zrozumieć niuanse dotyczące walki Mace'a Windu z Sidiousem, musimy najpierw zapoznać się z terminem vaapad. Co to takiego? Otóż jest to wariacja jednej z 7 form walki mieczem świetlnym i to wariacja niezwykle rzadko wykorzystywana przez członków zakonu Jedi. Pojedynkowanie się z użyciem tej techniki wymagało bowiem od rycerza otworzenia się na ciemną stronę mocy, co wiązało się oczywiście z ogromnym ryzykiem. Rycerz mógł łatwo dać się pochłonąć mrokowi i stracić nad sobą kontrolę, dlatego skutecznie walczyć vapadem mogli jedynie nieliczni, najczęściej ci, którzy osiągnęli w mocy perfekcyjną wewnętrzną równowagę. W końcu vaapad uznawano za coś więcej niż tylko formę, wręcz za stan umysłu. Co jednak najważniejsze, twórcą tego agresywnego stylu walki i jednocześnie jego mistrzem był nie kto inny jak Mace Windu. I to właśnie tenże styl sprawił, że w starciu z Sidiousem mistrz Jedi nie był bez szans. W odróżnieniu od trzech swoich towarzyszy, z którymi przybył aresztować Palpatina, Mace nie tylko dotrzymywał kroku Sithowi, ale i zdołał go pokonać w pojedynku na miecze świetlne. I tutaj musimy zagłębić się nieco w szczegóły działania wspomnianego wcześniej Vapadu, w czym pomoże nam fragment książkowej adaptacji Zemsty Sithów opisujący zmagania Windu i Palpatina. Vaapad jest kanałem ciemności płynącej w obie strony. Jedi akceptował niesamowitą szybkość Lorda Sithów, wysysał jego wściekłość i potęgę, skupiając je w sobie, a potem je uwalniał. Odbijał nienawiść z powrotem do jej źródła, tak jak miecz świetlny odbija blasterowy bolt. Styl walki mistrza Jedi pozwalał mu zatem wykorzystywać potęgę Palpatina przeciwko niemu. Im zacieklej i agresywniej walczył Sidious, tym silniejsze były riposty Windu. W ten sposób rycerzowi udało się pokonać Sitha jego własną bronią. Wiemy zatem, że w tej pierwszej części pojedynku Jedi okazał się zwyczajnie lepszy. Ale czy to oznacza, że zdołałby zabić Lorda Sithów, gdyby we wszystko nie wtrącił się Anakin? Okazuje się, że nie i mamy na to nawet potwierdzenie w książce. Moment, w którym Windu odbija z powrotem do Palpatina błyskawicę mocy, wszyscy doskonale znacie. W książce ta scena opisana jest tak, że nie zostawia raczej wątpliwości co do tego, że bez względu na okoliczności Mroczny Lord zniszczyłby ostatecznie rycerza Jedi.
Oczy Sitha lśniły potęgą, a ich żółte spojrzenie zdawało się przepalać nawet deszcz. Vaapad już nie wystarczył. Mace'owi brakowało energii, by obronić się przed własnym ostrzem. Klinga była tak blisko jego twarzy, że zaczynał dusić się ozonem. Anakinie, on jest za silny! Wykrzyczał z trudem mistrz Jedi. Sidious przerwał co prawda swój atak, ale zrobił to tylko dlatego, by zmusić Anakina do działania i wykonania ostatecznego kroku ku ciemnej stronie. W wydaniu DVD i Blu-ray Zemsty Sithów w wersji filmu z komentarzem Lucasa reżyser tłumaczy, że błagania Palpatina o darowanie mu życia są tylko i wyłącznie pozą. Sidious wyczuwa, że Windu zamierza go zabić, dlatego postanawia grać bezbronnego i pokonanego człowieka, który nie stanowi już żadnego zagrożenia. Chce, by Mace wyprowadził cios, bo jest praktycznie pewny, że Anakin zareaguje. Bo widzicie, nawet gdyby Skywalker nie zaatakował Windu, Lord Sithów i tak zdołałby się nie tylko obronić, ale i zniszczyć mistrza Jedi. Zwróćcie uwagę na to, że w filmie, momentalnie po tym jak Anakin odcina rękę Mace'a, Sidious uwalnia całą potęgę błyskawic, choć przed sekundą zdawał się nie mieć siły na kontynuowanie walki. Palpatine czekał jednak do samego końca, bo doskonale wiedział, że w jego misji przeciągnięcia Skywalkera na ciemną stronę mocy ten moment był takim teraz albo nigdy. Jeśli Sith zabiłby Windu sam, Anakin wciąż miałby jeszcze wybór, bo choć bierność młodego Jedi przy śmierci Mace'a z pewnością chluby by mu nie przyniosła, to jego zachowanie dałoby się zrzucić na karb szoku. Oczywiście trudno sobie wyobrazić, by nawet przy takim scenariuszu Anakin miał zamiar postawić się Palpatinowi i pozostać po stronie Jedi, w końcu potrzebował wiedzy Sitha, by uratować Padme, ale taka opcja pozostawałaby dalej na stole. Natomiast odcinając rękę Windu, Skywalker niejako skazał samego siebie na dołączenie do Sidiousa. Jak w komentarzu podkreślił Lucas, wybraniec zrozumiał, że zwyczajnie nie ma innego wyjścia. Albo dołączy do Lorda Sithów i będzie żył dalej, albo przyzna się przed Jedi do zdrady i nie tylko zostanie wydalony z zakonu, ale i pozbawiony wolności za swoją zbrodnię.
This is where he makes the pact with the devil. This is the very Faustian pact of trying to do something that he shouldn't be doing. He's gone over the line. The killing of Mace, he was trying to stop him from killing Palpatine, which in essence was the right thing to do. He didn't realize that Palpatine was going to kill him. So up to that point, he was trying to do the right thing. But now he realizes by having Mace be dead that he's crossed over the line, and then he sort of succumbs and says, yes, I'll do anything you ask if you allow me to keep my wife alive.
Podsumowując, Windu faktycznie okazał się lepszy w pojedynku na miecze świetlne, ale w ostatecznym rozrachunku byłoby to niewystarczające do całkowitego pokonania Palpatina. Sith był o wiele potężniejszy w mocy niż spodziewał się tego Jedi i dotarło to do niego dopiero, gdy Sidious użył błyskawic. Mace był więc w tym pojedynku skazany na porażkę.
Jak zawsze dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy podoba wam się to, jak kulisy pojedynku wyjaśniono w książce i filmowym komentarzu Lucasa? Jeśli podobał Ci się ten materiał, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach.
Do it!
Wściekłe Wąsy obecne są również na Instagramie i Facebooku, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały niepublikowane na kanale. Na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.